Aktywna jesień życia. Jeszcze kilkanaście lat temu słowo emerytura oznaczało koniec aktywności zawodowej i praktycznie koniec jakiejkolwiek aktywności, która mogłaby świeżo upieczonemu emerytowi przynieść satysfakcję i radość z życia. Odtąd rytm jego dni wyznaczały telewizyjne seriale, uprawa działki i opieka nad wnukami. Życie seniora było smutne, monotonne i przepełnione refleksją, że nic ciekawego już nie może go spotkać. Na szczęście to już przeszłość. W ciągu ostatnich lat powstało wiele inicjatyw i instytucji, których celem jest aktywizacja osób w starszym wieku. W dużych miastach i tych całkiem małych powstają tak zwane Akademie Seniora i Uniwersytety Trzeciego Wieku. Zachęcają one emerytów do wyjścia z domu i rozwijania swoich pasji poprzez uczestnictwo w rozmaitych zajęciach tematycznych. Studenci U T W mogą uczestniczyć w zorganizowanych specjalnie dla nich wykładach i odczytach, spotkaniach wspomnieniowych, wieczorach literackich czy seansach filmowych. Mają możliwość podjęcia nauki języków obcych, obsługi komputera czy surfowania w internecie, jeżdżą na wycieczki krajoznawcze, na koncerty, do teatru. Organizowane są też zajęcia sportowe, dostosowane do możliwości fizycznych osób w tym wieku, jak na przykład gimnastyka rehabilitacyjna, zajęcia na basenie, specjalny aerobik czy nordic walking. Bogatą ofertę propozycji dla seniorów mają również osiedlowe kluby i domy kultury. Prowadzą one różne sekcje, dostosowane do zainteresowań swoich członków. Każdy znajdzie tu coś dla siebie. Są koła dla szaradzistów i niespełnionych poetów, a także dla pasjonatów gotowania, pieczenia, dziergania albo fotografii. Jest też coś dla dusz artystycznych, warsztaty plastyczne, osiedlowe chóry i zespoły muzyczne, a dla wszystkich wieczorki taneczne, zajęcia rekreacyjne czy wycieczki. Jesień życia nie musi więc być czasem nudy, pustki i smutku, wręcz przeciwnie, to pora, aby nareszcie realizować swoje pasje i zacząć się na dobre cieszyć życiem, a zatem seniorze, nie siedź w czterech ścianach swojego mieszkania, sprawdź, co ciekawego przygotowały dla ciebie instytucje w twoim mieście, na pewno znajdziesz coś dla siebie.